Powiemy o złożonych wnioskach na dofinansowanie inwestycji i o budowie dróg, ale nasz program rozpoczniemy od pieniędzy na ratowanie zabytków.
Jesteśmy dość, dość bogaci w zabytki i niektóre z nich będą właśnie remontowane.
Justyna Janik, witam w telewizji regionalnej Krajna TV i zapraszam na podsumowanie najważniejszych wydarzeń lipca w powiecie sępoleńskim. Nieco ponad 1 000 000 złotych na ratowanie zabytków pozyskał Zarząd Powiatu Sępoleńskiego z budżetu państwa. Za te pieniądze zostanie wyremontowany m.in. mur oporowy przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym i elewacja poradni psychologiczno-pedagogicznej, ale nie tylko.
Jest to kwota ta, którą tutaj widać i mamy tutaj wpisane 4 zadania i tak po kolei. Jest to mur oporowy przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Sępólnie na ulicy Hallera. Stoi tam na podwórzu taki budynek ceglany, który się sypie przy tej naszej szkole i on już po prostu stan tego budynku, tego budynku gospodarczego wymaga natychmiastowej rekonstrukcji. Tam będzie mur oporowy, około 160 tysięcy. Sygnalizacja przeciwpożarowa i ewakuacyjna, tak zwany SAP w naszych szkołach w LO, w Więcborku i CKZiU. To jest kwota około 400 tysięcy złotych. Prace restauratorskie w Domu Pomocy Społecznej w Suchorączku 328 tysięcy. No, Dom Pomocy w Suchorączku jest takim typowym zabytkiem wpisanym do rejestru zabytków. Wspomniane wcześniej i czwarta poradnia psychologiczno-pedagogiczna w Sępólnie, rekonstrukcja czy poprawa elewacji 215 tysięcy. Są to obiekty, które może nie są w rejestrze, ale również i są wpisane na listę tych obiektów, gdzie o takie środki można było skorzystać.
Powoli będziemy się przygotowywać do tego, żeby poszczególne jednostki przy pomocy oczywiście tutaj nas zajęły się wykorzystaniem tych pieniędzy. Myślę, że będzie to przyszły rok. Chcę tu dopowiedzieć, że na dniach również została ogłoszona następna tura, jeszcze jedna rządowego programu odbudowy zabytków i tutaj również będziemy składać wniosek. W tym przypadku będziemy starali się o pozyskanie pieniędzy na przebudowę windy w Domu Pomocy Społecznej w Suchorączku i będzie tam winda tak zwana łóżkowa, nowa, dostosowana do obecnych wymogów i warunków. Ta stara, mówiąc najprościej, platforma, bo tak to się nazywa, nie spełnia tych warunków, jakie na dzisiaj są oczekiwane ze strony tego domu, jak i również przepisów prawa budowlanego.
A to nie koniec informacji dotyczących planowanych inwestycji, bo Zarząd Powiatu Sępoleńskiego złożył już kolejne wnioski na kolejne zadania. Chodzi o 10 milionów złotych na budowę wind w kilku budynkach, o pompy ciepła dla domu dziecka w Małej Cerkwicy i kolejne modernizacje dróg, ale nie tylko. Kilka miesięcy temu mówiliśmy o planach budowy boiska wielofunkcyjnego przy szkołach powiatowych w Więcborku. Teraz te plany mają nabrać realnych kształtów.
Rzeczywiście mamy jak gdyby taką przepustkę, że możemy złożyć wniosek na 10 milionów złotych na inwestycje, remonty, które chcielibyśmy realizować na terenie powiatu. Jesteśmy w trakcie przygotowywania takiego wniosku, ale ogólnie mówiąc można powiedzieć, że wniosek ten będzie taki trzysegmentowy. Największy segment to będą drogi na terenie powiatu sępoleńskiego. Drogi oczywiście powiatowe i być może będzie to kwota może 8, może trochę więcej milionów złotych. Pozostała część kwoty będzie przeznaczona na budowę platform lub wind, na przykład przy budynku na 600-lecia w Więcborku, czy w szkole specjalnej tutaj, jak to potocznie mówimy, w Sępólnie, jakie również mamy na myśli tutaj budynek starostwa oraz montaż pomp ciepła w niektórych obiektach, jak chociażby domy dziecka w Cerkwicy. I to będzie kwota łączna 10 milionów złotych. Jesteśmy na etapie robienia tak zwanych fiszek, ale już też rozmawialiśmy z projektantami, żeby jeszcze w tym roku ogarnąć tematy projektowe, jeśli takie środki zostaną przyznane.
Panie starosto, jedną z odnóg Polskiego Ładu jest tak zwany fundusz POPGR-owski. Czy to prawda, że tam Zresztą myśmy o tym kilka miesięcy temu, czy w zeszłym roku bodajże mówili, że takie samo boisko, jakie jest przy liceum w Sępólnie Krajeńskim, przydałoby się również przy szkołach powiatowych w Więcborku. Czy to prawda, że właśnie z tego funduszu POPG-owskiego taki wniosek na takie boisko został, że tak powiem, złożony?
Tak, został złożony kilka dni temu, z czego się osobiście też bardzo cieszę. Złożyliśmy wniosek na 2 miliony złotych na budowę boisk wielofunkcyjnych przy LO i CKZiU w Więcborku, łącznie z drogą łączącą ulicę Krótką z ulicą Pocztową i parkingami oraz ogrodzeniem tychże szkół. Jeśli te środki zostaną przyznane, już przystąpiliśmy do projektu koncepcyjnego, mamy go gotowy, natomiast jeśli chodzi o projekt techniczny, zlecimy natychmiast, kiedy będą te środki przyznane. Także czekamy z niecierpliwością. Jeśli się wszystko uda, na pewno roboty zostaną rozpoczęte w przyszłym roku. O terminie zakończenia na razie trudno powiedzieć, ale postaramy się, żeby w miarę szybko dla tych naszych tam uczniów w tychże dwóch szkołach, a mamy ich tam około 700 uczniów, żeby mogli również i korzystać z obiektów sportowych, tak jak koledzy w Sępólnie, koleżanki, koledzy, uczniowie w Sępólnie. A do tego dochodzi ten element parkingowy i komunikacyjny, który od wielu już tutaj miesięcy też jest problemem na terenie tychże szkół, bo każdy chce przyjechać samochodem, ten samochód chce gdzieś postawić, tam jeszcze ktoś mieszka, tak, tam jeszcze są inne instytucje, więc jest to taki logistyczny problem, który przy okazji tej inwestycji również rozwiążemy.
A teraz kilka zdań raportu na temat stanu budowy dróg w powiecie sępoleńskim. Jak już wielokrotnie informowaliśmy, w tym roku Zarząd Drogowy ma do wydania aż 40 milionów złotych. Zobaczcie zatem najnowsze informacje z frontu prac na drogach powiatowych.
Od tego mniejszego zadania może tak zacznijmy tym razem. Podpisana umowa, zatem źródło finansowania jest umocowane, zostanie wprowadzone w zmianach budżetowych na najbliższej sesji Rady Powiatu, czyli końcówka sierpnia. Niemniej jednak mając świadomość, że ta okoliczność nastąpi i bezsprzecznie nastąpi pozytywnie dla nas, w planie wydatków umiejscowiony zostanie wydatek, a zatem w poniedziałek ogłaszamy przetarg na to mniejsze zadanie. Przypomnę, że jest to droga 1116C ze Starego Gronowa przez granicę województwa do Piaseczna biegnąca. Tam w ubiegłym roku wykonywaliśmy na długości 1065 metrów roboty pokrewne. W tym roku właśnie te pół kilometra, które jest przedmiotem mojej relacji aktualnej.
Oczekujemy, jeśli mogę tutaj dodać, na decyzję Generalnego Dyrektora Lasów Państwowych, co z trzecim zadaniem też na tej drodze o długości 600 metrów. Ale puentując krótko, w poniedziałek rozpoczynamy procedowanie w zakresie udzielenia zamówienia publicznego na te pół kilometra na odcinku biegnącym z Dąbrowy do Lutówka. Natomiast duże zadanie między miejscowościami Jazdrowo i Łowo to jest poczesne w tym roku 2,4 km od nowa modernizacja drogi z Funduszu Leśnego, wsparcie 75%, z tegoż funduszu reszta wkład powiatu sępoleńskiego. Zadanie już jest procedowane. Mamy z otwarcia ofert informację następującą. Najkorzystniejsza oferta spośród trzech złożonych, przekraczających możliwości dwie naszego budżetu. I ta trzecia też przekraczająca możliwość naszego budżetu, a mianowicie 1 611 000 oferowana cena na 1 570 000 posiadanych, czyli krótko mówiąc około 46 z hakiem, z okładem tysięcy złotych jest w deficycie. Natomiast z decyzji podjętych, uchylę rąbka tajemnicy, na poziomie zarządu powiatu wynika, że na tej wspomnianej przeze mnie sesji sierpniowej będą stosowne zmiany w zwiększeniu udziału powiatu sępoleńskiego, być może przy zwiększonym nieco udziale Lasów Państwowych, bo też i o taką rozwagę zwróciliśmy się do rzeczonych. Będzie możliwość podpisania umowy z wykonawcą, którym jest zakład pana Karpińskiego ze Złotowa, znany nam skąd inąd z wielu już tutaj na terenie naszego powiatu robót wykonanych.
Dobrze, to panie dyrektorze, kolejna sprawa to tak zwana droga lipecka. Tam też miesiąc temu w naszym poprzednim programie mówiliśmy o tym, że ten odcinek pomiędzy Lutowem a Wiśniewką, no lada chwila powinien być, że tak powiem, powinny się tam zacząć lada moment jakieś prace. Co tam się dzieje? Jak to wygląda?
No jeżeli by być w zgodzie między Bogiem a prawdą, na drodze jeszcze nie zauważymy ruchu budowlanego, nadal nie zauważymy. Nie niepokoimy się. Jest sprawa dwojakiego rodzaju. Po pierwsze organizowanie się wykonawcy, front robót pewnie znaczny na wielu innych robotach i tak dalej, co nie stanowi o tym, żeby się kłopotać i zachodzić w głowę, czy zdążą na wyznaczony termin. Uważam, że tak. A ta jedna istotna rzecz, która pozwoliłaby natychmiast tą robotę rozpocząć, to nadal niespuentowane, niezakończone procedowanie w zakresie wprowadzenia organizacji ruchu na czas robót, a przypomnę, że będzie tam niestety czy stety, ale wymagane zamknięcie, czasowe zamknięcie całego odcinka między Lutowem a Wiśniewką.
Przepraszam, panie dyrektorze, całkowite, czyli w obydwu kierunkach po prostu będzie droga całkowicie zamknięta, tak?
Tak, będzie całkowicie zamknięta. Być może jest to uproszczenie z tutaj w mojej wypowiedzi, bo wiadomo jest, że ludzie muszą do swoich domów dojechać i tak dalej. Taki ruch lokalny będzie dopuszczony, natomiast cały ruch tranzytowy, jakikolwiek inny niezwiązany z siedliskiem To po prostu będzie niemożliwy, a zatem wyznaczany będzie objazd li tylko i wyłącznie drogami powiatowymi, żeby nie doszło do precedensu jakiegokolwiek odszkodowania z tytułu uszczerbku na majątku zarządców dróg innych kategorii.
Dobrze. Panie dyrektorze, czy prawdą są informacje, że jeśli wszystko pójdzie po waszej myśli, a mam na myśli tutaj wnioski do kolejnych edycji jakby rządowych funduszy budowy dróg, że jeśli wszystko pójdzie po waszej myśli, to ta droga w kierunku właśnie Lipki od granicy województwa aż do Sępólna jest szansa, że ona będzie w całości wyremontowana i to być może nawet w przyszłym roku?
Tak. Tak. Bez wahania powiedziałem to jedno słowo krótkie. Z mojej wiedzy wynika rzecz, że jest to możliwe. Jesteśmy w trakcie, a to wykonywanych już, że tak powiem, czynności w związku z podpisaną, przed chwilą omawialiśmy wątek, umową między Lutowem a Wiśniewką. Pozostaje nam zatem odcinek pomiędzy granicą województwa a miejscowością Lutowo. Jesteśmy w tym przypadku zaangażowani w aplikowanie w kilku tak zwanych, w cudzysłowie powiem kolokwialnie, miejscach, a zatem złożony już, bo 31 lipca upłynął termin, wniosek do naborów w szóstej edycji Nowego Polskiego Ładu, Program Inwestycji Strategicznych. To jest, na roboczo my to nazywamy drugie rozdanie pegierowskie. Tutaj mamy złożony wniosek. Złożyliśmy również wniosek do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. To na ręce wojewody, pod adresem wojewody. Będzie robota wykonywana w przyszłym roku, jeżeli oczywiście otrzymamy wsparcie i będą wszystkie okoliczności umożliwiały podpisanie umowy. I przygotowujemy również wniosek w ogłoszonej ósmej edycji Nowego Polskiego Ładu, Programu Inwestycji Strategicznych. Zatem suma tych wskazań w danych wnioskach pozwala mi stwierdzić, że jeżeli będą one rozpatrzone pozytywnie i będą okoliczności, wiadomo jest zawsze, że to przetarg decyduje o możliwium lub niemożliwium, ale zakładamy, że tak, wobec czego od granicy do Lutowa i od Lutowa do Wiśniewki, od Wiśniewki do Sępólna, wszystko razem wzięte. To jest do skrzyżowania z ulicą Hallera w Sępólnie, bo to też i ulica Wojska Polskiego w tym ciągu drogowym jest. Droga 1120C kończy się na skrzyżowaniu z drogą krajową 25. To jest ponad 12 kilometrów drogi, która mniej więcej o tej porze w przyszłym roku byłaby w stanie przywróconym do pożądanego.
Okej. I jeszcze na koniec, panie dyrektorze, w jednym zdaniu, co z Jerzmionkami?
A Jerzmionki. A Jerzmionki wobec niepowodzenia z pierwszego, że tak powiem, podejścia, to był, przypomnę, w drugim naborze Nowy Polski Ład, program inwestycji strategicznych. Cena była nie do przyjęcia. Modyfikacja projektu, zmiany, które pozwalają nam, myślę poniedziałek, wtorek nadchodzący, Wszcząć procedurę umożliwiającą udzielenie zamówienia publicznego. No, dzisiaj nie będę z fusów wróżył, za około 2-3 tygodnie będzie wiadomym, jak się ta procedura powiodła. Daj Boże.
I na koniec naszego programu jeszcze małe przypomnienie, że to dopiero półmetek wakacji i że na mieszkańców i turystów czekają piękne plaże w powiecie sępoleńskim. A ja już dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do naszych kolejnych programów na antenie telewizji regionalnej Krajna TV.